Jaki jest wynik gry? Nie wiem, nie pytaj mnie. Jak na imię tej grze, tego nie wiem już też. Wczoraj tak było tak, nie znaczyło zaś nie. Nie mieszało się nam czarne z białym co dzień. Wczoraj niewinni tak, dzisiaj pionki w grze. Wczoraj błękitny wiatr, dzisiaj duszny zły sen. Z drugiej strony mych snów wszystko lepszy ma smak, bo w powietrzu jest luz i muzyka wciąż gra. Za ostatni grosz kupię dziś chociaż cień tamtych dni. Za ostatni grosz wino z zielonych lat chcę znów pić. Kiedy zaczął się wić, kręty pochyły szlak, gdzie był pierwszy nasz krok w rozpadlinę bez dna. Gdy srebrników garść przekonała nas, że kiedy dają to brać, każdy głupi to wie. Bilans zysków i strat prowadzimy od lat. Nie ma czego w nim kryć, nie ma czego się bać. Skąd więc na lustra dnie, z progu każdego dnia wita cię najpierw wstręt, potem brat jego strach. Za ostatni grosz kupię dziś chociaż cień dawnych dni. Za ostatni grosz wino z zielonych lat chcę znów pić.
Za ostatni grosz kupię dziś chociaż cień dawnych dni. Za ostatni grosz wino z zielonych lat chcę znów pić. Za ostatni grosz kupię dziś chociaż cień dawnych dni. Za ostatni grosz wino z zielonych lat chcę znów pić.
Dokąd płyniesz, bracie, dokąd gnasz? Po co tak zawijać się? W jednym punkcie przecież w miejscu trwasz, tylko czas do przodu mknie. Tak przemijasz w miejscu, spalasz się, pustynny w słońcu głaz.
O, idzie A, idzie Nie ma fajkalinki.
Wszelki ruch tylko pozór jest, tylko czas do przodu gna.
A nie, ja się miałem tylko do niej nie odzywać.
To twój los, zatrzymany w biegu kadr. Martwe morze stoi wokół nas i nadziei brak na wiatr.
Świat dokoła kłębi się jak rój, ta gorączka wiecznie trwa. Świat wiruje, zjada ogon swój, tylko czas do przodu gna.
Czyli okrągły przycisk, go włączasz, wyłączasz.
A tak na takim kiju długim to mam mieć?
Tak. Jak będziesz trzymać wysoko nad głową, to się uda nas też tam umieścić.
Ale to jest tak wysokie, że ja tego trzymać nie potrafię.
No to nie zakładaj sznura na głowę. Czyli okrągły przycisk, go włączasz, wyłączasz.
A tak na takim kiju długim to mam mieć?
Tak. Jak będziesz trzymać wysoko nad głową, to się uda nas też tam umieścić.
Ale to jest tak wysokie, że ja tego trzymać nie potrafię.
No to nie zakładaj sznura na głowę. Załóż na rękę albo na coś.
Dalej płyniemy tam do Andrzeja niżej.
Masz włączoną, czy?
Tak, jest, była włączona.
A świeci się czerwona ta dioda pod?
Świeci się, jest czterdzieści osiem sekund nagrania.
Dobra.
Będę wysuwać tego kija, jak się coś będzie działo. A.
<laughs> Lepa się.
No bo ten, na ten na, nurt cały czas płyniesz.
No.
To,
Niestabilne są te kajaki.
no to... A.
<laughs> Lepa się.
No bo ten, na ten na, nurt cały czas płyniesz.
No.
To...
Czy Leszek, słyszałeś, jak mówiłem te mądrości o tym, jak, jak płynie Warta szybko?
Nie, nie mówiłem, nie słuchałem.
Ile płynie Warta od, od źródła do ujścia do Odry?
Kropelka dajmy na to.
No taka przysłowiowa kropelka.
No ja rozumiem, rozumiem, o co chodzi, nie wiem.
Ile czasu? No jak przeczytałem, byłem zaskoczony.
I raz do roku jechał wesoły autobus w różne, najczęściej jakieś stolice Europy zwiedzać. Więc jak wyjeżdżał, to się zaczęło, jak przyjeżdżał, to się kończyło. No i w końcu było, była koncepcja taka, żeby w ogóle nigdzie nie jechać, ten autobus, żeby stał u nas w Orzeszu na parkingu.
Po prostu chlać na miejscu.
Tak.
Tak, będzie wyjdzie taniej i to samo będzie.
Ale jaja. Co to za relaks? Czas płynie.
A my też.
Dogonimy was.
O nie wiem, nie wiem.
My naturze pozwolimy trwać.
Robić swoje, nie?
Tak.
Mhm.
Popatrz, tam jakaś ekipa wyczynowa płynie.
Mhm.
Popatrz.
Młodzież.
Młodzież. <laughs> Dzień dobry.
A poza tym ich jest trzech.
Ich jest trzech, tak? No tak. U, oj, uważaj, bo do, proszę.
A kto dzisiaj latał nad nami?
No to ten młodzian, ten młodzian zdaje się tam z tego, z tej dużej przyczepy chyba.
Tak? Mhm.
A z tej dużej przyczepy. Aha. Czyli nie nasi?
Nie, chyba nie nasi. Ale nie jestem pewny, bo tam jest do...
Lewe jajko do prawej nogawki, bo cię ściąga. Chyba tak.
A prawe za burtę.
Taka pogoda była do
To było w czasie pandemii, ale to nie był zlot, nie?
To był maj. Nie, to majówka była taka. Wtedy padło hasło, że już w życiu majówka w Polsce.
Zosia ma problemy z barkami, to...
Mm. Aśka ma odpowiedzialne zadanie.
No tak.
O, Asia!
Mhm.
Jak Chińczyk!
No!
Co robi?
Asia, a złapałaś zasięg?
Tak jest. Ale tylko swobodna ja Moskwa.
Marysia opowiadała,
Może czas się czegoś... A może byśmy się tak napili?
Ależ owszem, czemu nie? Na...
Leszek, na czym odtwarzacie materiał zgromadzony?
Yy, na tym?
Mm.
To znaczy ja robię tak. W, mm, do tej kamery jest dołączony program do obróbki tych materiałów trzysta sześćdziesiąt i z tego robię normalne klipy już H D, które, a ja z kolei filmy robię w Pinnacle Studio, w takim programie skądinąd ładnym. Przenoszę je do tego programu i dopiero taki wyjście, wyjściowy plik robię z tym.
Ale na czym to oglądasz?
Na telewizorze najlepiej.
Okej. Wiesz, co ja robię? Znaczy robiłem, bo teraz mi się już nie chce.
Mhm.
Eee, z tym, że moja ma no dobre z pięć lat, także jest stara już.
Mhm.
Uwaga, uwaga.
No świetnie. A w drugą
Ugrzązłeś się?
Bardziej na prawo.
Zawróć.
Jeśli możesz.
O, zmieniam trasę. To pięć kilometrów. Jeszcze raz. Następnie. W lewo. Ej, bo to nie kawalera. Ej, a ja sobie cały czas obijam paznokcie o to, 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 i nie boli. Zawróć. No ej! Zawróć. Zawróć.
Jeszcze nie, to nie będzie powiedzieć. Pierwsze dziecko ja jestem jestem bardzo chory, to była to najlepsza się to to nie. Nie ma tej empatii do innych ludzi. To jest fajnie spotyka
Chociaż wiesz, ja, ja zauważyłem jeszcze jedną rzecz. E...
My też mamy taki kajak.
Wejdą, szoki wejdą. Czy nie wszyscy słyszeli? Łączymy się w tratwę.
Ja nic nie słyszę.
Nie wybuchła.
No. A po smerfie daleko jeszcze?
No
A coście tak długo sikali w tych krzakach?
Uciekli nam gdzieś, wiesz?
Co?
Jakby byli, jakby byli na skuterze, wody byłoby dłużej.
Aha.
O, no dobrze, dobrze. I teraz po hamulcach.
O.
Po hamulcach.
O. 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 O.
Dochodzisz.
O. Dobijajcie, bo potrzebne kogoś do wiosłowania z tej strony.
No na razie ty wygrałeś.
To ma swoje minusy też.
Ten brzeg.
No. Ale popatrz, to bijemy dobrze.
Oby to się nie skończyło kąpielą.
Też w tamtą stronę, no to drugą stroną wiosła, no.
No zaraz już będziemy pływać.
Teraz, teraz Andrzej to musiał. Musi nam kasę oddać, bo mamy jeden kajak teraz.
Podpłyń trochę.
A, ale jak cię puszczę, to lecimy, nie? Uwaga.
O, ale poszło. Dalej go to machać, machać.
Wyhamujemy.
Co?
Do góry to.
Góry dać?
To od razu usłyszysz, jak mi będzie dobrze.
No. Zamiast kołka
Nie daje się.
Po prawej jest drzewo.
O, no, musimy się zmieścić.
Zmieścimy, zajdziemy.
My mamy dobrego sternika.
No tak. Ja właściwie jestem na środku, to muszę być sternik.
Nie, ty nie jesteś sternikiem, Leszek.
No,
Szparę.
Szparę.
O, już kościół w Uniejowie widać.
Tak?
O, a to nie, nie wejdziemy w ten zakręt, nie zmieścimy się.
Już dochodzicie, tak?
Bartek, cyknijcie zdjęcie!
Zaraz podpłyną do nas po aparat.
Podpłyńcie po aparat!
No my będziemy czekać.
Uwaga, uwaga.
No tak to się płynie. Czemu się od razu nie powiedział, że tak będziemy
Tak, to się płynie, zobacz, wycieczka.
Ja już chciałem zrezygnować przy pierwszej zatoczce.
Widzisz, jak to jest elegancko.
No.
I w końcu nasz kajak się nie kręci.
No.
Ale niepotrzebnie tyle wioseł wzięliśmy, Sławek.
Ale widzisz, dobry prezes miałby skrzynkę z piwem na łodzi, nie? Albo przynajmniej małą beczułkę.
No. Trochę rufa dociągnij.
Albo przynajmniej lodówkę z y, lodem.
No. Tak. No właśnie.
Jak ładnie nam się płynie.
Już nie muszę machać.
Cztery, pięć, siedem kajaków, a pięć
Jakież to było strategiczne zagranie.
Tak.
Ósmy,
To było niby zaproszenie.
A cztery kajaki poszły gdzieś dalej, tak?
Ale wiecie, co to jest obowiązek dołączyć do nas?
Wiemy, wiemy. Poczuliśmy.
Wiosłujecie.
Poczuliśmy właśnie.
Skrajni wiosłują.
Chyba że
Nie chcę, wiesz.
To namierzę tą, tą rzekę?
Trzymasz wiosło, Leszek?
Co tam jeszcze stoi?
Andrzej.
Jeszcze Andrzej jest z przodu.
Bo nas jest tu raz, dwa,
Andrzej.
Nie, no powinno...
Andrzej i Jędrzej.
Jędrzej.
siedem, osiem, dziewięć, jeszcze trzy kajaki.
Pier... Bo oni pierwsi płynęli z przodu.
Jest dziesiąty, to jeszcze dwa.
No.
Andrzej i Jędrzej.
No, a jeszcze
Dobrze, dobrze, dobrze.
O, o, parkowanie tak.
To lepiej.
My w NASA to byśmy byli geniuszami.
F szesnaście w Krzesinach.
No.
To był moduł Sojuz. Nie ma ochoty, nie?
No widać.
Nie ma nikt ochoty? No, trzymaj, trzymaj się, prezes. A puszka tak, dobra. No to odwróćcie się.
Puszkę na pewno dostanie.
No właśnie, jak teraz ten przepis, to
Stop! Stop!
Brzdyczek.
Ale nie
Jak to było?
Brzdylek.
Ktoś ma ochotę? Nie, nie ma? No to dobrze.
Ja już ten.
Po łyczku jak uchodźcy, żeby wam starczyło.
Nie, bo butelki od pięćdziesięciu groszy do
Czyli los uchodźcy jednak
Kotuś nie śpi.
Ko kotuś to jest Leszek?
No rzadko, tak to jest żabcia.
Żabcia. Jak ona go zobacz, jak ona ładnie mówi.
Ale wiesz dlaczego żabcia? Bo on kuma.
Tak. Kościół.
Andrzej,
Czasem się człowiek ciekawych rzeczy dowiaduje, bo wiesz, jak oglądamy Zajki vlog przykładowo, to tam jest taka para, jeżdżą na rowerach
No.
No.
dużo i ona do niego w pewnym momencie pimpek.
Ty masz?
No i teraz jak oglądamy, popatrz, co pimpek
Miałem, to miałem wiosło.
osiemdziesiąt złotych w tył jesteś.
Masz wiosło?
No miałem.
No ale gdzie masz?
Marek mi wziął.
Ty masz, ty masz jak...
My mamy te nasze. Dwa, dwa
To coś ty z moim wiosłem zrobił.
A może na tym tak siedzisz i się tak
A, widzisz, osiem dych chciał zarobić.
No to złapałem i je już płynęło do tyłu.
No bo właśnie ci powiedziałem, żebym się pilnował.
No.
Bo ja chciałem Marysi y, rączki uszkodzić i wiesz.
Osiem dych mi jesteś dłużny.
Jak, jak już mam wiosło, to...
Dobra, Zrobię ci zniżkę, pięć dych.
Dobra, niech będzie trzy.
Nie hamuj tym wiosłem.
Ja myślałem, Andrzej, ja myślałem, że to siodełko to już, już wiedziałem, co ci ubiera, tak.
A to wiosło?
Wiosło tam.
Nie, to nie było wiosło. Ale mogę się chętnie przesiąść z kimś. O, teraz muszę na boku. A to nasi?
Nasi.
Nie no, wyjdź tam.
Wiecie, że zamówisz.
No.
Tutaj podrzucić.
A mogę lasagne?
No.
Sadzają go na fotel, mówi, jak się pan nazywa? Jan Tak. Patrzy, mówi, gdzie pan mieszka? W Bytomiu. A na jakiej ulicy? Różana jeden. Mówi, no i kurwa, widzicie obywatelu, co wyście nam wczoraj takie głupoty opowiadali? A kurwa, wczoraj to myślę, że jest na gestapo.
Jak mu pierś pierdolili.
Od ciebie.
Fajnie.
Dał mi dychę w drobnych.
A to te zmyjki, wiesz?
Tak.
On wszystko, on jak po księdzu zbiera wszystkie te na myjkę, nie?
Nie.
Monety. Wszystkie znikają.
Nie daj mu dy, dychę w drobnych.
Jest samochód, dobrze.
Gdzie?
A tu po lewej stronie jest auto.
Tak jest. Tam celujemy i mogą nas wyciągać.
Pedro, szykuj się do dokowania.
Sza, cicho sza, czas na ciszę. Już oddech jej coraz bliżej. Tego naprawdę ci brak. Ona jedna prawdziwy ma smak. Cisza jak ta. Mm. Sza, cicho sza, zbliż się do niej. Drga, ledwie drga, blady płomień. Podejdź i zanurz się w nią, kryształową i czystą jej toń. Zanurz do dna.
Bo to są nasi przedstawiciele firmy Buskamper. Sławek.
Bliżej i bliżej i bliżej i bliżej patrz. Ciszej i ciszej i ciszej i ciszej co dnia.
Czas toczy koło dziesięć lat, trzydziesiąte spotkanie dzisiaj. Fajnie Was tu z powrotem widzieć na Rafie. Witam wszystkich serdecznie. Będzie dzisiaj troszkę wesoło, będzie trochę wspomnień, więc proszę o wyrozumiałość i cierpliwość, jak będzie się komuś dłużyło.
Kończ, po co ten ciągły hałas? Sam zdwoić go wciąż się starasz. Tak cię uczyli od lat, tylko krzykiem zdobywa się świat. A tu nie tak, mm, nie tak.
Sza, cicho, sza, czas na ciszę. Tę, którą w swym sercu słyszysz. Kiedyś śpiewało jak z nut, teraz gładkie i zimne jak lód. Smutny to cud, o, smutny cud. Bliżej i bliżej i bliżej i bliżej masz do niej. Ciszej i ciszej i ciszej i ciszej co dnia. Bliżej i bliżej i bliżej, bliżej masz do niej. Ciszej i ciszej i ciszej i ciszej co dnia.